Dobry wieczór Państwu, nazywam się Michał Nowak, a to jest kolejny odcinek raportu z frontu cyklu, w którym omawiam sytuację wojskową na poszczególnych odcinkach frontu wojny rosyjsko-ukraińskiej, a dziś podsumowanie wydarzeń na koniec 20 września 2023 roku. Raport z frontu powstaje dzięki Państwa wsparciu finansowemu. Zachęcam więc do wspierania naszej działalności poprzez serwis Patronite pod adresem patronite.pl Ukośnik Nowy Lat. Możemy więc przejść od razu do omówienia sytuacji na Ukrainie. Na wstępie warto wspomnieć o działaniach lotniczych obu stron w ostatnich dniach. Niezmiennie bardzo aktywna jest strona rosyjska, która właściwie każdego dnia Przeprowadza uderzenia lotnicze głównie z wykorzystaniem bezzałogowców typu szachet, aczkolwiek w określonych dniach wspartych również innymi środkami napadu lotniczego. I wspominając choćby ostatnie dni, 17 września, Rosjanie wystrzelili sześć szachetów, do tego sześć pocisków manewrujących, w tym wypadku Ukraińcy informowali o skutecznym zestrzeleniu. Wszystkich środków napadu lotniczego. 18 września Rosjanie wystrzelili 24 szachedy i 17 pocisków manewrujących. Ukraińcy informowali o skutecznym zestrzeleniu wszystkich pocisków manewrujących oraz 18 z tych 24 szachedów. 19 września Rosjanie wystrzelili 30 dronów typu szached. Ukraińcy informowali o zestrzeleniu 27 z nich. I wreszcie 20 września atak lotniczy z wykorzystaniem około 24 szachedów. Ukraińcy informowali o skutecznym zestrzeleniu 17 z nich. Ostatnie kilkanaście dni to jak do tej pory największa intensyfikacja wykorzystania przez stronę rosyjską bezzałogowców typu szached w ramach uderzeń lotniczych na terytorium Ukrainy. Może to prawdopodobnie świadczyć o tym, że montownie szachetów, które zostały już przygotowane na terytorium Rosji działają na pełnych obrotach i Rosjanie nie są już ograniczeni co do importu tychże bez załogowców z Iranu. Jeżeli zaś idzie o aktywność ukraińską, to kilka dni temu doszło do Uderzenia w okolicach miasta Eupatoria na Półwyspie Krymskim. Tam celem ukraińskiego uderzenia była bateria systemu obrony przeciwlotniczej S-400, a więc tego najnowocześniejszego systemu przeciwlotniczego, będącego w posiadaniu Sił Zbrojnych w Federacji Rosyjskiej. Doszło do zniszczenia nie tylko samych wyrzutni, ale również innych elementów baterii. S-400 w pobliżu Eupatorii, był więc to już kolejny przypadek oddziaływania ukraińskiego wobec rosyjskich pozycji, rosyjskich sił zbrojnych na obszarze Półwyspu Krymskiego. I tak jak Państwa informowałem w ostatnim odcinku raportu z frontu, że Ukraińcy będą ponawiać tego typu operacje, to rzeczywiście ma miejsce. Ten wspomniany przeze mnie przypadek jest tego dobitnym dowodem, aczkolwiek nadal uważam, że Ukraińcy będą próbowali oddziaływać na Półwysep Krymski i miało to miejsce również w dniu dzisiejszym, czyli 20 września, kiedy nagrywam dla Państwa ten raport. Wtedy to Ukraińcy przeprowadzili uderzenie, prawdopodobnie z wykorzystaniem pocisków dalekiego zasięgu typu Storm Shadow. Celem było prawdopodobnie lotnisko Belbek. Na północ od Sewastopola. Na ten moment nieznane są skutki tego uderzenia. Rosjanie informowali o zestrzeleniu kilku pocisków, aczkolwiek mamy sprzeczne komunikaty co do łącznej liczby środków napadu, które zostały wykorzystane przez stronę ukraińską do zaatakowania rosyjskich celów na półwyspie krymskim. Jedne sugestie mówią o ośmiu pociskach typu Storm Shadow, wspartych przez kilka e, środków mylących, które miały związać rosyjską obronę przeciwlotniczą, ale tu informacje będą do nas spływały w ciągu najbliższych kilku dni. Ponadto doszło do pożaru. Magazynów, zbiorników z paliwem na terenie lotniska w pobliżu miasta Sochi. W tym wypadku Ukraińcy przeprowadzili uderzenie z wykorzystaniem bezzałogowca, bądź też bezzałogowców w liczbie mnogiej. Nadal te ukraińskie działania w kierunku Półwyspu Krymskiego ograniczają się do osłabiania rosyjskiego potencjału przeciwlotniczego na Półwyspie Krymskim. Do tego dochodzą również Operacje mające na celu ograniczenie rosyjskiej kontroli nad Morzem Czarnym i nad południowym terytorium Ukrainy, więc tu chodzi o likwidowanie, niszczenie rosyjskich stacji radarowych. Ogółem jednak widać wyraźnie, że ostatnie kilkanaście dni to jest ukraińska intensyfikacja rażenia rosyjskich systemów obrony przeciwlotniczej. Może to wskazywać na pewną formę przygotowań do. Intensyfikacji działań lotniczych ze strony ukraińskiej, w tym momencie z wykorzystaniem dostępnych, dostępnych Ukrainie samolotów. Ale mogą to również być swego rodzaju przygotowania do pozyskania i sprowadzania już na terytorium Ukrainy, a następnie wykorzystania samolotów wielozadaniowych F-16. Bo nie ma co ukrywać, Ogromnym zagrożeniem dla tychże samolotów będzie właśnie rozbudowany rosyjski system obrony przeciwlotniczej. Ograniczanie jego potencjału już w tym momencie sprawi, że w przyszłości potencjalnie to oddziaływanie za pośrednictwem samolotów F-16 będzie dla Ukraińców dużo łatwiejsze. I to tyle, jeżeli chodzi o najważniejsze wydarzenia dotyczące działań. Lotniczych. Możemy więc przejść do omówienia sytuacji na lądzie, rozpoczynając jak zwykle od omówienia sytuacji w rejonie ujścia Dniepru. Tam sytuacja właściwie niezmienna. Trwają walki, czy też okresowe przechodzenie z rąk do rąk wysepek leżących na Dnieprze u jego ujścia. Tak naprawdę, sytuacja nam się tu w odniesieniu do ostatniego odcinka raportu z frontu nie zmieniła i jednocześnie jedna i druga strona prowadzi intensywny ostrzał artyleryjski drugiego brzegu rzeki. Rosjanie bombardują ukraińskie pozycje, ukraińskie zaplecze na prawym brzegu Dniepru z wykorzystaniem bomb szybujących. Dochodzi również do ostrzału rakietowego systemami Grad. Ukraińcy prowadzą ostrzał artyleryjski z wykorzystaniem artylerii zarówno lufowej, jak i rakietowej miejscowości będących pod rosyjską kontrolą na lewym brzegu Dniepru, wspomnieć należy chociażby o kilkukrotnym ostrzelaniu takich miejscowości jak Aleczki, Nowa Kachówka, czy też Kachówka. Nadal nie ma tutaj w tym momencie informacji o koncentracji ukraińskiej przygotowanych do przeprowadzenia operacji desantowej, czy to bezpośrednio w rejonie uścia Dniepru, czy też bardziej w kierunku północnym, a więc Byłego zbiornika Kachowskiego. Możemy więc w takim razie przesunąć się w kierunku obwodu zaporowskiego. Tu intensywne działania trwają zasadniczo w tych samych rejonach, gdzie trwały w momencie, kiedy przygotowywałem dla Państwa ostatni odcinek raportu z frontu. Na tym najbardziej zachodnim kierunku działań, gdzie Ukraińcy Zasadniczo utknęli po zajęciu Piotychatek. Mamy działania o charakterze rozpoznawczym, wzajemny ostrzał artyleryjski. Jednak jedna i druga strona nie prowadziła znaczących, istotnych działań zaczepnych w tym rejonie. Przesuwamy się więc w kierunku ukraińskiego włamania w rosyjskich pozycjach obronnych na południe od Orechowa na kierunku tokmackim. Tu po zajęciu roboty na jego zabezpieczenie Ukraińcy starają się z jednej strony poszerzać ten wyłam, a więc prowadzą działania zaczepne, ofensywne na kierunku zachodnim w stronę Kopani, wschodnim w kierunku werbowe, jednocześnie cały czas utrzymując nacisk na południe na kierunku Nowoprokopiwki. Na kierunku zachodnim w rejonie Kopani Ukraińcy nie odnieśli Właściwie żadnych sukcesów, tu nie mamy informacji o przesunięciu linii frontu w tym rejonie. Nadal rosyjskie pozycje znajdują się niemalże bezpośrednio na zachód od drogi T0408, na zachód od Robotynę. Nieco inaczej sytuacja ma się na kierunku wschodnim, gdzie Ukraińcy ponownie zbliżyli się do werbowe, atakując w rejonie pomiędzy Nowoprokopiwką a Wsią werybowe, są to jednak dosyć ograniczone postępy ze strony ukraińskiej i wreszcie Ukraińcy odnieśli pewne sukcesy na kierunku Nowoprokopiwki, bo zbliżyli się już bezpośrednio do pierwszych zabudowań tej miejscowości. Nie ma żadnych potwierdzonych informacji co do wkroczenia ukraińskich wojsk do tej miejscowości, do Nowoprokopiwki, nie ma informacji o walkach o zabudowania tej miejscowości. Dostępne materiały za pośrednictwem których można geolokalizować obecność ukraińskich żołnierzy świadczą jedynie o obecności ukraińskich czołówek bezpośrednio na przedpolach tej miejscowości, co rzeczywiście świadczy o pewnych, aczkolwiek bardzo niewielkich ukraińskich postępach. Można więc powiedzieć, że w chwili obecnej w tym rejonie panuje pewnego rodzaju impas po stronie ukraińskiej. Ukraińcy nie są w stanie i nie byli w stanie wykorzystać zajęcia robotyne tak, aby poszerzyć ten wyłom, tak aby uzyskać jakieś znaczące przełamanie. Ten wyłom, który ma miejsce już w pierwszej linii rosyjskiej obrony osiągnął szerokość około 3, być może 4 kilometrów. Nie stwarza on bezpośredniego zagrożenia dla rosyjskich linii obronnych, bo nie ma mowy o bezpośrednim przełamaniu tych pozycji. Ukraińcy nie wprowadzili za pierwszą linię obrony sprzętu ciężkiego, mamy tam jedynie obecność jednostek piechoty, piechoty szturmowej, która zajmuje okopy będące elementami pierwszej linii rosyjskiej obrony. Na zachód od Werbowe, na wschód od Nowoprokopiwkie, więc pomiędzy tymi dwiema wsiami. Po stronie ukraińskiej dochodzi do swego rodzaju konsolidacji zajętego terenu, dochodzi do reorganizacji jednostek, być może będzie tutaj miała miejsce jakiegoś rodzaju rotacja, nie dotycząca konkretnie wymiany brygad, a prawdopodobnie raczej batalionów, będących częściami zaangażowanych już w tym rejonie ukraińskich brygad. Strona ukraińska cały czas zwraca uwagę, że w tym momencie celem ich działań jakoby nie jest zdobywanie terenu, a skuteczne wykruszanie rosyjskich sił, które bronią się w tym rejonie, przede wszystkim z wykorzystaniem artylerii lufowej, artylerii rakietowej, uzbrojonych małych dronów komercyjnych, a również amunicji krążącej. Dostępne materiały filmowe świadczą rzeczywiście o nieustannym rażeniu rosyjskiego zaplecza przede wszystkim rosyjskich stanowisk artyleryjskich, a i również dostępne wypowiedzi, nagrania, czy też wpisy rosyjskich żołnierzy, rosyjskich miliblogerów posiadających informacje co do stanu rosyjskich wojsk na południu, świadczą o tym, że ten ukraiński ostrzał artyleryjski, który trwa nieustannie, jest dużym problemem dla rosyjskich żołnierzy, ale z drugiej strony nie przeradza się to w rzeczywiste pękanie rosyjskiego frontu. Tego po prostu nie widać. Mamy stopniowe przesuwanie się ukraińskich wojsk w kierunku południowym w stronę Tokmaku, ale bardzo powolne, okupione, jak się wydaje, dużymi stratami po stronie ukraińskiej i na żadnym etapie to nie doprowadziło do rzeczywistego pęknięcia, załamania się tym bardziej rosyjskiego frontu w tym Rejonie. Na ten moment sytuacja dla strony rosyjskiej wydaje się więc być względnie stabilna i została przede wszystkim ustabilizowana pojawieniem się w tym rejonie wojsk powietrzno-desantowych, które zostały tutaj w trybie niemalże alarmowym przerzucone, zwłaszcza spod Kreminy. Na kierunku hulaj polskim, a więc na Połochy, tu sytuacja nie uległa zmianie, Ukraińcy nie prowadzą działań ofensywnych i przechodzimy wreszcie na... Trzeci kierunek ukraińskich działań na południe od wyłyki Nowosyłki. Tam Ukraińcy zasadniczo utknęli po opanowaniu Staromajorskie, a później Urożajne. Działania zaczepne na kierunku Zawitny okazały się dla Ukraińców nieskuteczne. Ostatnie dni to również właściwie ograniczenie bardzo poważne ukraińskich działań w tym rejonie. Walki cały czas trwają. Na przedpolach wsi przyłudne, to Ukraińcy ponownie zajęli obszar, który utracili kilka dni temu na rzecz Rosjan. Walki również na podejściach i przedpolach Nowodoneckie i Nowomajorskie, obie te miejscowości jednak nadal pod kontrolą rosyjską i nawet te ukraińskie sukcesy sprzed kilku dni w rejonie Nowomajorskie nie doprowadziły ostatecznie do pełnego zajęcia opanowania tej miejscowości. W rejonie Wuchłedaru walki o charakterze rozpoznania ostrzału artyleryjskiego na podejściach do Pawliwki. Przesuwamy się w rejon Doniecka. Tutaj cały czas mamy walki ciężkie rzeczywiście, ale o ograniczonym charakterze i walki przede wszystkim pozycyjne. W Marince Rosjanie próbują cały czas opanować całość tej miejscowości bez wyraźnego efektu przesuwamy się na północ w kierunku Awdiwki, tu walki na podejściach do Wodiane i Opytne. Ostatecznie ukraiński kontratak, który zaskoczył Rosjan i który doprowadził do wkroczenia Ukraińców do tej drugiej miejscowości, zakończył się tym, iż opytne znajduje się w większości pod kontrolą rosyjską, być może nawet w całości. Natomiast te pozycje, które Ukraińcy odzyskali na Północ od opytnego a nadal znajdują się pod kontrolą ukraińską. Tu rosyjskie kontrataki zakończyły się niepowodzeniami, natomiast Ukraińcy również nie kontynuowali znaczących nacisków celem opanowania całego opytnego. W rejonie Awdijivki walki również w charakterze pozycyjnym, ostrze artyleryjskie, działanie rozpoznawcze na wszystkich kierunkach, wszystkich podejściach do tej miejscowości. Mijamy Gorłówkę, gdzie sytuacja jest niezmiennie ustabilizowana i dochodzimy wreszcie do Bachmutu, gdzie z kolei inicjatywa należy do strony ukraińskiej, zwłaszcza na południowym odcinku tego miasta. Tu na południowym skrzydle Bachmutu Ukraińcom po długich, wyczerpujących ciężkich walkach już z całą pewnością udało opanować się obie miejscowości, o które walki trwały, a więc najpierw opanowano mniejszą Andriivkę, Następnie wyzwolona została sąsiednia kliszczejówka. Rosyjskie kontrataki, których w ostatnim czasie Rosjanie przeprowadzili przynajmniej kilka, jeżeli nie kilkanaście, e, obliczone przede wszystkim na ponowne opanowanie wzgórza na północ od Kliszczeiwki, zakończyły się pełnym rosyjskim niepowodzeniem. Z drugiej zaś strony Ukraińcy nie wyzyskali tego sukcesu, który uzyskali w tym rejonie i nie kontynuowali nacisków w kierunku wschodnim bezpośrednio po opanowaniu Kliszczeiwki, a wcześniej Andriiwki, co pozwoliło Rosjanom okopać się i ustabilizować obronę w rejonie linii kolejowej bezpośrednio na zachód od obu tych miejscowości. W tym momencie walki trwają na podejściach do tej linii kolejowej. W niektórych miejscach Ukraińcy już ją przekroczyli, ale bez większego efektu. Jeżeli ostatecznie Ukraińcy tutaj osiągną sukces, Rosjanie cofną się prawdopodobnie aż do drogi T0513, którą obiorą za Obszar umocniony, na której to drodze, na linii tej drogi będą się bronić, nie dopuszczając Ukraińców do panowania opocznego od Rialiwki, ale zanim do tego dojdzie, Ukraińcy musieliby opanować jeszcze trzy kolejne miejscowości na południe od Andriwki, a więc Zełonopije, Kurdiumiwkę i Ozarjaniwkę. Walki na podejściach do tych trzech wsi trwają niezmiennie od kilkunastu. Tygodni. Sytuacja jest tutaj zasadniczo niezmienna. Na podejściach do samego Bachmutu brak intensywnych działań zbrojnych. Ukraińcy ostrzeliwują dosyć regularnie Bachmut, skupiając się na rażeniu rosyjskich pozycji, na rażeniu rosyjskich sztabów, punktów zaopatrzeniowych, magazynów uzbrojenia przygotowanych w samym Bachmucie. Zaś jeżeli chodzi o północne skrzydło miasta, to w rejonie Berchiwki. Rosjanie całkowicie ustabilizowali jakiś czas temu sytuację, i tu front nie drgnął w żadnym kierunku. Zaś w rejonie Zaliznańskie drogi M03. Działania zaczepne o mniejszej skali prowadziły wojska ukraińskie. W rejonie miasta Siewiersk sytuacja właściwie niezmienna. Walki trwają w rejonie Rozdoliwki Wesołego, Spirnego i Biłochoriwki. Z jednej i drugiej strony prowadzone są działania zaczepne, szturmy, działania rozpoznawcze. Nie ma to jednak wpływu na przebieg linii frontu. Sytuacja nie uległa tutaj zmianie. I przechodzimy na północny brzeg dońca, gdzie Ogółem można wspomnieć tylko o tym, że rosyjskie naciski wyraźnie osłabły. Ukraińcy nie prowadzili z kolei istotnych działań mających na celu kontrowanie rosyjskich pozycji, rosyjskich uderzeń. Ostatecznie oznacza to, że linia frontu na tym dość długim odcinku nie uległa w ciągu ostatniego tygodnia najmniejszej zmianie. I tym też akcentem dotarliśmy do końca dzisiejszego odcinka raportu z frontu. Dziękuję serdecznie Państwu za jego wysłuchanie. Dziękuję Państwu, że cały czas jesteście z nami i pomimo tego, że wojna na Ukrainie, wojna rosyjsko-ukraińska, ta zapoczątkowana inwazją z lutego ubiegłego roku trwa już właściwie półtora roku, Państwo cały czas aktywnie uczestniczycie. Słuchacie, oglądacie przygotowywane przeze mnie raporty. Serce za to dziękuję. Zachęcam jednocześnie oczywiście do polubienia i skomentowania tego nagrania, co oczywiście pomoże nam w walce z algorytmami. Jednocześnie proszę o subskrypcję naszego kanału tych z Państwa, którzy jeszcze tego nie zrobili, aby nie przegapić kolejnych odcinków raportu z frontu. Z mojej strony to na tyle. Do usłyszenia już niedługo.